Mój przyjaciel Michał był synem milionera. Był zupełnie inny niż stereotypowy bananowy dzieciak, ale miał jeden bardzo charakterystyczny zwyczaj, który totalnie mnie zaskoczył. Za każdym razem, gdy chodziliśmy do restauracji, bacznie obserwował obsługę. Jeśli kelner czy kelnerka byli uprzejmi i starali się jak najlepiej nas obsłużyć, Michał zostawiał im ogromny napiwek. Czasem 500 zł, czasem i ponad 3000. Ale najbardziej wbiło mnie w ziemię to, co robił, gdy obsługa była nieuprzejma albo jawnie niemiła. W takich przypadkach nie zostawiał ani grosza. Co więcej, zabraniał komukolwiek z nas dawać cokolwiek w napiwku. Pewnego razu trafiliśmy na prawdziwą Klaudyn w jednej knajpie w centrum. Michał zapytał, czy są jakieś dania dnia, a ona prychnęła i odburknęła: Proszę sobie przeczytać menu, chyba to po coś jest. Michał tylko się uśmiechnął i zamówił tonę jedzenia. Dla każdego z nas po kilka pozycji. Powiedział jej, że jak się pospieszy i będzie miła, to może ją czekać solidny napiwek. Cały czas krążył nad stołem z banknotem 500 zł i pokazywał jej go, jakby chciał ją zmotywować. Kelnerka zaczęła się zachowywać jak anioł, uśmiechnięta, grzeczna, pomocna. Myślała, że trafił jej się złoty strzał. Kiedy skończyliśmy, Klaudyna podeszła do stolika z uśmieszkiem, że zaraz pół tysiaka zarobi. Ale wtedy Michał podszedł do drugiego kelnera, który wcześniej po prostu przyniósł nam wodę z uśmiechem i jemu wręczył te 500 zł. A potem wyszedł, nie mówiąc jej ani słowa. My staliśmy osłupiali, a ona patrzyła, jakby ktoś jej właśnie odciął premię życia. Zrobiła się blada, jakby nagle zrozumiała, ile właśnie straciła przez swoje zachowanie. Jeszcze przez chwilę stała nieruchomo z pustym rachunkiem w ręku, a potem odwróciła się i odeszła bez słowa. Michał tylko rzucił do nas pod nosem: Szacunek to też forma inwestycji. Nie każdy umie.